Zrobić. Chrystus, jak mówi Pelianowski, bliżej czym blisko.
Można tutaj tak się nasuwa, kto chce zachować życie na tym świecie, straci, a kto je straci dla imienia Chrystusowego, ten je zyska na życie wieczne.
Kto nie chce umrzeć od koronawirusa, umrze i tak z różnych choroby, a jeszcze będzie potępiony. A tego koronawirusa nie ma, pandemii nie ma, to bzdury masońskie tych państw, które się zmówili, żeby trzymać ludzi w zagrodach, czy w polskiej zagrodzie, czy we włoskiej zagrodzie, czy w angielskiej zagrodzie, w zagrody. Nie wolno latać tam i siam, nie wolno połączyć się z ludźmi, którzy dzisiaj rozpowszechnili się po całym świecie i to będzie totalne diabelstwo. Totalne diabelstwo, a biskupi tego nie widzą. Powinni być stróżami. Kiedy stróż, jeżeli przespał, powiedzmy, na swoim stanowisku, nie zobaczył wroga, to wtedy było zniszczone całe miasto. Dlatego taka ważność była tego stróża. A dzisiaj biskupi śpią w liturgicznym śnie, naćpane diabelskiej agendy i nie widzą tego, co ich czeka. Nie uprzedzają ludzi, nie mówią ludziom o prawdziwym stanie Kościoła i stanie ich dusz. Tak jakby lekarz nie mówił o prawdziwym stanie człowieka, że jutro umrze i nie dawał jemu najmocniejszych lekarstw. To mówi ja wam arcybiskup Jan Paweł Lenga. Amen.
Bóg zapłać, księże biskupie.
Bogu niech będzie chwała na wieki. Ktoś musi za niego mówić i czym więcej takich będzie na świecie, tym więcej wam chwała i cześć. I tak trzeba cierpieć, i tak trzeba cierpieć.
Króluj nam Chryste.
Teraz i zawsze i na wieki.